Tylko egzotyczne przedmioty challenge. W dzisiejszym odcinku musimy wygrać grę, używając tylko egzotyków. Zostawcie łapę w górę po więcej takich filmów, subskrybujcie kanał, lecimy. Jak wiecie, aby zdobyć mityka, musimy wyeliminować iglicę fioletową, <laughs> tak ją nazwijmy. Więc my w tym momencie spadamy na taką właśnie iglicę, lecą z nami ludzie. Widzowie, do czasu, kiedy nie mamy egzotyka, to to gramy wszystkim, żeby je zdobyć klasycznie. Więc Rafa, bierz jakieś bronie i ich eliminujemy. Ty, on zleciał zaraz przy mnie, ale będzie leżał. Cześć, byczku, leżysz?
Okej, ja też tutaj spadłem i leci dwóch gości tam na traka. Ej, zostaw traka, gość. No, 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 prawie. Choinka zabrali nam.
Złodzieje traka, nie będę tego komentował. Wysiadł w ogóle z tego auta, dwadzieścia jeden biało. Ej, trzeba w niego wjechać, bo to jest chyba kumpel tego, co ja wyeliminowałem i on był całkiem dobry.
Słuchaj, ten jeden ma naprawdę bardzo mało, ale ja nie wiem, czy oni nie odjeżdżają czasami, albo on stoi za busem, ale chyba no... Ej, stoi za busem, pa! Stoi za bus, stoi za busem, leży.
Leży, dokładnie tak. I w ogóle drugi powalony. Zostały dwie solówki tutaj, czy o co chodzi? Ja go dobiję, ja go dobiję, poczekaj, ja go dobiję.
Właśnie...
Ci siedzą razem w aucie, pięćdziesiąt bia... Co tu w ogóle się dzieje?
Ej, to ja mam pytanie, czy ktoś jeszcze żyje, czy nie? Bo nie wiem, czy tam podchodzić, czy walczyć z glicą. Daj mi znać, ja tu idę tunelem, w sensie kanałami do nich, więc oni pewnie o mnie nie będą wiedzieli.
Wydaje mi się, że oni uciekli, więc no ja idę na iglicę, ja zaczynam nawalać naszą tutaj iglicę. Widzowie, mam nadzieję, że pójdzie to szybko, żebyśmy polecieli na kolejną, mieli egzotyki, ale no nie zapowiada się, żeby poszło to szybko, to nigdy nie idzie szybko.
No, ja tutaj jestem u nich, ale tu niko... O, jest gościu, jest gościu tu, jest tu gościu. Stary, yy, no muszę cię wyeliminować, byku. Ja nie wiem, o co tu chodzi, chłop mi kuca, nie? Nie wiem dlaczego. A, bo nic nie miał, dobra.
No ale czemu nic nie miał? To jest zaś kolejne pytanie, które się rodzi. No nie wiem, dziwni ludzie bardzo polecieli na tą miejscówkę. Weź, człowieku, zostaw mnie w spokoju. No ja tu walczę z tą iglicą, no jeszcze trochę. Czemu ten kryształ jest z tyłu? Dobra, widzowie, wydaje mi się, że jeszcze jeden magazynek i będzie po niej. Tylko jak widzicie, ja nie mam już w ogóle amunicji.
Ja tutaj...
Few minutes later.
Ja tutaj cały czas też do niej uderzam, tylko na daleko. Dobra, mamy chyba to, tak? Jest, zniszczono iglicę, dostaliśmy punkty, więc zabieraj pierwszy pistolet, tak mi się wydaje.
Brawo, Rafa, dziękuję za pomoc. Ja tutaj zgarniam i mamy mój ulubiony shotgun. Widzowie, w tym sezonie w ogóle te mityczne shotguny, ja nie wiem, one są jakieś turbo, mają turbo mały damage. E, może coś zmienili, mam nadzieję, że tak, bo ja tym egzotykiem w sumie nie grałem już, no dobry tydzień, może nawet lepiej. Mam nadzieję, że nie bije tak mało, jak bił jeszcze niedawno.
Okej, w takim razie przejeżdżamy teraz... A, bo my jeszcze nie mamy tej, by... ale wydaje mi się, że na samotni się może odpalić. Ej, halo, co się tu dzieje? Zaciął się samochód.
Patrz, patrzcie jak jedziemy, widzowie, patrzcie jak jedziemy.
Pytanie, kiedy się respi kolejna iglica, bo ja nie wiem, ale wydaje mi się, że <laughs> wydaje mi się, że tam gdzieś będzie. No co się dzieje z tym samochodem? Musimy go wymienić. Albo kierowcę.
Zostawcie łapkę w górę dla najlepszego kierowcy Fortnite, dla Rafy, widzowie, tutaj jedziemy. Powiem tak, zazwyczaj jak graliśmy, to chyba od razu się pojawiała ta iglica, więc pewnie zaraz będzie. Ale patrz, my jedziemy na samotnie Shoguna, no nie? I sto procent Ona się pojawi gdzieś przy bazie najwyższego porządku. To jest, to będzie nasze szczęście, zobaczycie.
Właśnie pytanie brzmi tak, czy my tu e, jedziemy, czy my dobrze robimy, że my tutaj jedziemy, czy ona się w ogóle tutaj ma prawo teraz zrespić, jak nie ma strefy? Ej, no bo w sumie to też tak może działać. Mamy gości na mieście, więc możemy też na nich wjechać. No ja mam tylko i wyłącznie D M R a na tą chwilę.
Słuchaj, ja mam tylko pompę, ale jak najbardziej póki nie ma tych ludzi. Oho, no i to jest to, co ja mówię, zalane żaby. Dobra, wsiadaj, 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 stary. Wiedziałem, wiedziałem, że po prostu tak będzie, widzowie, no czułem to.
Czyli wygląda na to, że być może ona się musi zres- zrespić w strefie. I tak też mamy tutaj na zalanych żabach. Jest to druga iglica. Widzę, że Zakrzak jeszcze lepiej prowadzi niż ja. <laughs> Gratulacje.
Dwóch najlepszych kierowców w Polsce. Jeżeli ogląda to, nie wiem, jak ogląda to jakiś team z F jeden, jakiś Mercedes może na przykład, to myślę, że będziemy idealnymi kandydatami na kierowców.
A ambasadorami, możemy być ambasadorami tutaj, słuchajcie, mogą jakieś autko wysłać. I na pewno tutaj o nie dobrze zadbamy, jak widać. Ja proponuję w ogóle wziąć chyba inny samochód, chociaż tu nie ma żadnego. No nic, jedźmy w tamto miejsce. No i trzymajcie kciuki, żeby coś tam wyleciało dla mnie fajnego. Nie pompa, wolę ten pistolet.
Jeżeli chodzi o pompę, to przynajmniej plus jest taki, że dostałbyś wolną pompę, tą w egzotycznej wersji. Ona jeszcze jako tako chyba jest ok, ale ten tactical, no to jest porażka ogółem. O, <laughs> dobra widzowie, wsiadamy do zielonego auta. Od iglicy dzieli nas pięćset pięćdziesiąt metrów.
I ten płot, który oczywiście musieliśmy wjechać. Mamy tutaj gościa, uwaga.
Wysiadam na niego, daję mu pompę, stuwa, leży. I jeszcze jest jeden. Wydaje mi się, że to są jakieś no średnio ogarnięte typki, proszę bardzo. No i się widzowie nie myliłem, leży, leżą oboje.
I ja oczywiście zabrałem sobie matce od Zakrzaka tutaj z tego, z tego gościa, więc dawaj do mnie jak najszybciej i lecimy. No jest jeszcze tam dosyć duży kawałek. Pytanie, czy nie zrespiła się też gdzieś jakaś jeszcze iglica. Trzeba to sprawdzać co jakiś czas. No i trzeba też wyjechać tutaj jakoś pod tą górkę, co nie jest łatwe.
Ty, Rafa, jedź na iglicę, ja tego typa spróbuję tu wyjaśnić, bo trochę mnie zdenerwował. Widzowie, podchodzę, pompa, edit, pompa, leży. Idę do Rafy i pomagam mu z iglicą.
Właśnie bardziej to tak wygląda, że... Dobra, czekaj, oni ją rozwalili, ta rozwalili, ja biorę loot, biorę loot. Elo, biorę, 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 dzięki. Eee, trochę im ukradłem to, no ale nieważne, ważne, że to mamy.
Co ty gadasz, że ktoś nawalał iglicę? Serio tam byli ludzie?
Serio, tam byli ludzie? Ty, co się z tym stało? Eee, mega spocony!
Jadę, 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 jadę.
Okej, mam go tutaj, mam go... Ma, mam go chyba gdzieś tutaj.
Rafa, jestem. Yy, za tobą. Siema, gościu! Ale one tap, ty! Jeszcze jeden! Yy, bardzo obity w boksie. Chłopie, ładuję pompę. Dobra, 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 dobra. Prawie tu zginąłem, nie?
Ja troszeczkę się teraz poczułem jak jakaś zanęta na ryby, coś, coś w tym stylu, jak jakiś narybek tutaj, który ma dać się pożreć, żeby tutaj e, wieloryb...
O, ty uważaj, <laughs> ale już nie było to zbytnio bezpieczne. No ale jak widzicie, mm, mamy ich, mamy broń, e, mogę ci dać pistolet, ty mi możesz dać pompę, co chcesz, to ci dam.
Na razie lecimy na trzecią iglicę. Myślę, że jak ją poskładamy, to już się tam wymienimy czy coś, zobaczymy. Ale w sumie ja, na, ja tak na tą pompę narzekałem. Ona jak na razie... Ty mamy oponę przebitą, czy co to auto tak jeździ? <laughs> Coś, co tu się wydarzyło?
Nie mam pojęcia, ale ja tym jechać dalej nie będę. Musimy teraz... Nie wiem, czy tutaj ktoś nie przechodził. Dobra, fałszywy alarm. Musimy znaleźć jakiś inny samochód, bo tamten jest okropny.
Jest, to prawda, ale widzicie, jak trzeba dostać auto, to akurat tego auta tutaj nie będzie, chyba że Rafa coś ma. Co tam ma?
Ta, dawaj, ja nie wiem, czy tu nie ma teleportu czasami. Oho, <laughs> no nie, to na pewno nie ma. Musimy wyjść na górę, albo gdzieś tam, gdzie zakrzak to bije. Jestem u Supermana, czy on ma teleport? Bo tak mi się wydaje. Tak, ma, dawaj do mnie.
Nice, no to kupujemy, let's go. Do końca meczu dwadzieścia trzy osoby, a do iglicy tysiąc sześćset dwadzieścia metrów. Ktoś mi może powiedzieć, dlaczego one respią się tak daleko od siebie?
Ja proponuję spaść tutaj na ten samochód, dlatego że no zalecieć tam nie zalecimy przez te góry. Ja nie wiem, kto wymyślił góry na samym środku. Zakrzak, prowadź!
Jedziemy, gaz do dechy i wjeżdżamy w kamień przy okazji.
Ty, powiem ci, stary, że naprawdę, my to dzisiaj pięknie prowadzimy ten samochód.
Ej, bo zatoniemy, <laughs> zatoniemy. Ale, ale spokojnie, taki był plan, zapraszam ponownie.
Pa, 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 możemy wejść na niego, stary. Pa, jest tutaj koło mnie, lecę na niego, lecę na niego.
Dawaj, dawaj, on nie, dawaj, dawaj, on nie wie, on nie wie, bo on jest w boksie, on jest w boksie.
Dobra. Dobra.
Mam go, yy, zero.
Masz go czy nie? Aha, bo ty jesteś u innego chyba pewnie, nie? Pewnie tak się dzieje.
A, tak, tak, na to wyszło, no.
O niezłe fake info, ja tutaj już odpuszczam. Mam nadzieję, że nie zginę przez to. Fake info, ja tutaj już odpuszczam.
Ja tu wyeliminowałem typa, dostał bombę. Właśnie wydawało mi się, że lecimy na tego samego. <laughs> Lecimy na tego samego.
Wyeliminowałem drugiego gościa, który chciał zabrać sobie samochód, ale samochód... Ty, uważaj, bo ty masz bardzo mało.
Mam dwa H P, Rafa. Eee, jasny gwint.
Few minutes later.
Okej, odradzamy zakrzaka.
Dobra, widzowie, taki był plan, bo my teraz przelecimy na iglicę. Ja zdobyłem apteczkę dzięki usprawnionemu restartowi. No i jeszcze mamy tutaj drugą apteczkę dla Rafy, mamy bandaże, mamy skrzynkę bez której będzie apteczka. No niestety nie ma, ale jest chill.
Okej, ja zabieram apteczkę, zabieram tutaj, mam jeszcze jedną apteczkę, w razie czego... Ile ty masz apteczek w takim razie?
Ty, no to ja mam dwie, ty masz chyba dwie, plus bandaże, na luzie iglica będzie nasza. Widzowie, za minutę dwadzieścia to zacznie chyba bić po dwa, więc mm, ja już idę na iglicę, tylko mam mało amunicji, ja tego nie zbiję taką ilością ammo. Trochę to mi się nie podoba.
Nic się nie martwię, ja już do ciebie lecę, ja mam ammo, więc na spokojnie. Mam też samochód, do którego możesz za chwilę wsiąść.
Okej, proszę państwa, jesteśmy przy iglicy i zgarniamy trzeciego egzotyka w tym meczu i będzie to wolna pompa, więc Chyba nawet niezły egzotyk. Ej, ale bardzo szybko to zleciało. Nie wiem, czy też tak uważasz. No, najszybsza chyba nasza iglica dotychczas, tak mi się wydaje.
A, ty, ona dalej jest. Halo, ona... Ta, o, dobra, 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 mamy to. Ja używam apteczki numer dwa, zabieram bandaże i otwieram tą skrzynkę, która jest przede mną.
Więc wjeżdża wolna, egzotyczna pompa. No i przy okazji jeszcze jakieś chug-jugi, no i jeszcze mgiełka, nice.
No jeśli chodzi o leczenie, to mamy wszystko. Ja się uleczę jeszcze tutaj potką, zabiorę potkę numer dwa, zabiorę bandaże i mamy wszystko, co trzeba.
Lecimy wygrać grę, widzowie, i odegrać się na tym typie, co mnie powalił. Powalił tylko dlatego, że dał mi spraya, jak ja akurat gadałem, no. Okej, jak widzicie, dojeżdżamy do zona, który akurat się odpalił. No i teraz pytanie, kto będzie pierwszym przeciwnikiem, którego spotkamy? Bo wydaje mi się, że zostali sami mocni, ale to dobrze. Po lewej tutaj ja kogoś widziałem w tym drewnie, czy, czy, czy to moje oczy same widziały?
Tutaj mamy walizkę cierpliwości, która nie jest otworzona, <laughs> jak widzicie. Tutaj też w krzaku raczej nikogo nie ma. Rozwalamy ją czy otwieramy?
Rozwalamy, chłopie, nikt nie będzie miał walizki, koniec, krótka piłka. I tak by jej chyba nie zdążyli otworzyć, dziesięć minut, no raczej nie. I drugi raz widzę dzisiaj już to różowe Porsche. Ty, dwa medale na górce.
Ej, wjeżdżam tam, póki się biją, wjeżdżam tam. Ej, dawaj schody, dawaj schody, jak możesz.
Nie mam maców, zero maców.
Ej, to ja już ci daję cztery... Dobra, wzięło ci pięćset, wjeżdżam tu po prostu.
Ło.
Ej, prawie dostał. O, ja jestem na dole.
Okej, ja to, to ja się zboksuję, to ja się zboksuję, Rafa. No mam pompę. Widzowie, liczę na moje umiejętności boxfighterskie, że tutaj nie zawiodą. Ty, gdzie oni są?
O stary, o stary. U mnie jest źle, u mnie jest mega źle, ale jest dobrze już.
Ej, ja nie wiem, co ten gościu kombinuje. Czy oni się przypadkiem nie podnoszą? Ty, bo on, on ucieka.
A, ale dostał, ale dostał, obok mnie, obok mnie dostał ziomek.
Yy, widzę, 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 widzę. Dobra, podmieniam go. Oj, szkoda, że nie wyszło. No, dawaj, dawaj. Plecy jeszcze mam.
Ale czekaj, czekaj, bo ty chyba się bijesz z innymi.
Co jest?
Czekaj, czekaj, bo ty chyba się bijesz
Bije się z tym, co ciebie bije. sto trzy dostał. Drugi czterdzieści. Ej, tu jest więcej yy, partii. Jak to Kamstar mówi.
nade mną. Nie wiem, gdzie oni są, dobra, nieważne, byli nade mną przynajmniej chwilę.
Ja wiem jedno. Obiłem typa do zera i dostałem od y, innego teamu. Bomba! Y, sześćdziesiąt dwa, biało ma. Edytuję, jeden leży. Ależ dostał. Dobra, miazga, widzowie, miazga, totalne oro. Dziękuję bardzo.
Ja wyszedłem nad gościa tutaj, ale nie widzę, gdzie on się schował, skubany, skubaniec. Ty, a ty masz dwie pompy czy jedną?
Ja mam jedną pompę, bo straciłem, gdy zginąłem niestety tą moją, więc dlatego ty nie masz pompy i to trochę nam utrudnia.
Ty, ale ten jeden ziomek tu gdzieś jeszcze na pewno jest. Musimy zejść na dół. Wow, to było, to było bliskie, żeby się powalić. Na pewno gościu jest na plecach jeszcze u nas, więc uważaj.
No właśnie, odrodzili się, ale czy to ten skin? Wjeżdżamy od razu w tego skina, co się odrodził, bo on idzie na lekomat. Ej, nie wiem, czy to jest...
Ta, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, a, wsuwę, robię wsuwę, robię wsuwę, robię, robię wsuwę. Ło, zmisowałem pompę.
Okej, jestem, jestem, jestem u ciebie.
Ile on tutaj, dobra? sto czternaście dostał.
Leży.
Ile on tutaj, dobra? sto czternaście.
Leży, leży mój, leży mój.
Brawo, Rafa, brawo, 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 brawo. Ten drugi ma dziewięćdziesiąt H P, ale zniknął.
Oj, bije w moją ścianę. On jest za tą ścianą tutaj. Jakby to podmienić z dwóch stron, to by było świetnie.
Ło, wychodzę na niego i go ładuję. Świetne info, że był za ścianą, bo ja myślałem, że go tu w ogóle nie ma.
Yy, pa, mityki, nie mają egzotyku. Ty, dwa medale! Dwa medale, to gdzie mają pompę twoją? Halo? Ty, Jest, ile tu jest mityków? Patrzcie, jak się świeci wszystko.
Bierz medalion drugi, zyskaj szybciej, weź sobie drugi, po jednym się podzielmy. Każdy nam się odradza, w ogóle to uważam, że świetna decyzja z tym wjazdem, bo ich poskładaliśmy, a oni byli całkiem mocni. No to były dwa medale, widzowie, więc byli bardzo mocni. Ja bym jeszcze skorzystał tylko z lekkomatu, czy tu są duże potki? Dobra, trzy duże potki. Ej, nie, no nie możemy tego przegrać z takim lutem i takim leczeniem, no to jest niewykonalne.
Mamy jeszcze zrzut do zabrania. No szkoda, że w zrzutach nie ma nic egzotycznego, ale na pewno jest Chug Jug. Chociaż no nie wiadomo, ale tak mi się wydaje, że Chug Jug powinien być. Czy ty masz maskę?
Tak, tak, ja wziąłem maskę z gości, których pokonaliśmy. No ta maska to jest świetny. Ej, co? Aha, to zrzut spada, ja mówię, co to za dźwięk. Są na pewno na tej stacji przed nami, tam, w tamtym miejscu. Widziałem, jak wchodzą, a dalej nie wiem. W ogóle siedem ludzi na takiego zona to jest dużo.
Oni gdzieś tutaj się mogą kampić.
Patrz, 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 mowa o kampieniu. Widzisz tego typa w chatce jednego?
Ta, masz drugiego od prawej strony, uważaj.
Dobra.
Dostał dwa razy. Ja mam jeszcze jednego gościa u góry, wyleciał w powietrze, dostał znowu.
Siemano gościu, dobra, ja spompiłem typa, leży. Typa leży.
U mnie też leży, też jest załatwiony. Nie masz egzotyków? Nie masz niestety.
Ty, ale co? To by oznaczało, że zostały... Pa, biją się, biją się, no to chyba na trzeciego wjeżdżamy.
Słuchaj, ja tam cały czas strzelam. Mam nadzieję, że ich wypchnę jakoś, ale oni w ogóle tego efektu nie dostają. No to jest trochę... Dobra, dostał efekt. Nie spadł, nie spadł.
Do, dostają, dostają, ty ich tutaj, powiem ci... <laughs> No leciutko chyba denerwujesz tym, tak mi się wydaje. Siema gościu, biało osiemdziesiąt pięć, dzień dobry. Ten jest w boksie, podmieniam go. Siema, dobra, dziewięćdziesiąt pięć. Będzie leżał, chyba leży. Nie, jeszcze nie leży, ale on ma... Je, dobra, leży, leży w burzy.
A, ta, jeszcze jeden spadł. Ej, jest tu na ziemi. Będzie... Dobra, dostał dwukrotnie. Jest tutaj w tym boksie. To jest ostatni.
Siemano gościu, łopanie, łopanie! Żegnamy, powiem tyle, żegnamy, wygrywamy egzotykami. Koniecznie wbijajcie na te odcinki.